A ty co sobie robisz?
Będą w zamrażarce, bo muszą tam się chłodzić, nie ma innego miejsca.
Proszę cię bardzo, oddaję.
Chłopaki, pamiętajcie, że dziewczyny mają pierwszeństwo.
Trzymaj też!
Wszędzie daleko.
Nie tak miałaś powiedzieć.
No dobra, nie panikuj. Jestem czerwony kapturek. Mam czerwone buciki, czerwoną spódniczkę i czerwony kapturek. I zakochałam się.
Co?
Kłopotów wiele.
Tu jestem, pani matko. Łóżka ścieliłam gładko.
Nie mów do mnie, pani matko, tylko mamo po francusku. Takie jest teraz trendy, mój kocmałuszku.
Ściany malowałam śnieżką, wiosenne wspomnienie. I całą podłogę zachlapałam jak marzenie.
To remontu kapitalnego kuchni jeszcze nie zrobiłaś? Ach, trudno się właściwie dziwić. Zawsze leniem byłaś. Bierz się do roboty szybciutko, ułóż te cegły równiutko.
Ja muszę być na tej imprezie.
A mnie zaraz pogotowie zabierze. Co? Pogotowie? Zaraz? Chyba masz w głowie ambaras.
Nie.
Jeśli przyjadą, to za godzinę. Wyjaśnij mi tego słaby płaczu przyczynę.
Nie mam nowej sukienki, a stara jest za ciasna.
Nie narzekaj.
No bo się ciągle obżerasz, to rzecz jasna.
No.
Powiedziała ta, co wielki brzuch ma.
Przestańcie, dziewczynki.
Ale po 18 nie jem już, a ty pączki wcinasz.
Przestańcie.
Na słoneczne strony, tu są buty i suknia balowa, bo ja ciebie jako wróżka będę sponsorować. Ubierz się szybciutko, pomaluj starannie, niechaj świat się przyjrzy tej uroczej pannie. Choć do dyskoteki droga jest daleka, niech cię to nie martwi, bo Mercedes czeka.
Ładnie skórę wygarbowała, a kiedy już miała zadać śmiertelny cios, zza drzew wyskoczył myśliwy.
Zostaw go, zostaw! Czyś ty oszalała? Zabić go chcesz? Puść go, moja mała!
Trzymaj go na smyczy, a badania weterynaryjne ma.
Pewnie jesteś chory na wściekliznę, bo śwież masz na pewno.
Osiekł winiarczyka.
Już czuję, że swędzi mnie ucho jedno.
Przepraszam, o co tu chodzi, bo się trochę pogubiłem.
No, byłam ja piękna, jak płatek róży. To mnie, lustereczko urodą wróży. Aż tu nagle ta wstrętna Śnieżka na świecie się pojawiła i moją nieskazitelną piękność pobiła.
To z ciebie to nie ma żadnego pożytku. Chyba że masz telefon.
Tak się składa, że mam.
Halo?
A nic.
Halo,
Tak sobie chodzę, tak sobie chodzę, ćwiczę jogging, karate, kickboxing i te, no, walki wschodu. O!
Aha, to ja już sobie lepiej pójdę. Pa.
O matko!
Spoko, spoko, jestem czerwonym kapturkiem. Nie widziałaś tu czasem gdzieś wilka?
O tak, był tutaj przed chwilą, ale sobie poszedł.
Tam moi bracia przybędą. Cudowne ptaki z szyją łabędzią.
C'est la danse des canards qui, en sortant de la mare, se secouent le bas des reins et font coin coin. Fait comme les petits canards que pour tout le monde se marre, remuer du popotin en faisant coin coin. À présent claquer du bec.
Starego człowieka nagle coś się poruszyło, sieć wypełniło, patrzy, a tam rybka złota w sieci się miota. Więc się skłonił nisko nasze biedaczysko.
Co to? Jakaś rybka, cała ze złota, w mej sieci się miota.
Rybka w starca się wpatruje i jak w bajkach bywa, tymi słowy się odzywa.
Wypuść, rybaku, mnie z powrotem. Każdą prośbę spełnię potem.
Na naszym małym trawniku uważamy, że takich nietrafnych pomysłów mamy.
Ej, piony!
O rety, co to za maszkara?
A mnie opadła kopara.
O, to zaraz cały ten ambaras. Najważniejsze, żeby dwoje chciało naraz.
Trąbią trębacze. Zbliża się syn nasz miły.
Czekać, czekać już nie mam siły. No chodź, niech cię przytulę, niech uścisnę czule.
Przywitaj się i z królem. Pokaż się. Wypiękniałeś, urosłeś, no i zmężniałeś.
Pewno nie zmądrzałeś.
Widzę, że podróż ci służy. Opowiadaj, jak tam w podróży?
Ojcze, matko, podróż mi przeszła gładko. Wróciłem wreszcie, ale się zbytnio nie cieszcie. Przebiegłem lądy świata, wędrowałem 3 lata. Byłem w zamorskim raju i w państwie Patataju. Na morzach lazurowych, na wyspach koralowych i dziś w rodzinne wracam strony. Niestety, bez narzeczonej. Tato, a tato jest zimna, się trzęsę cały. Choć łuską wabi i zgrabnym ciałem, to mi się wyślizgło, jak ją złapać chciałem. I wiecie co? Jedno wam powiem w sekrecie. Szlamem jej się odbija, jeśli wiedzieć chcecie.
Nie, nie, nie.
Pszczółka Maja.
O! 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 Pracowita.
Oj, od tej to z daleka stronie, no bo przy niej całe morze łez uronie.
O!
Niby taka żółciutka, okrąglutka i miła, ale cały popuchłem, gdy mi żądło wbiła.
Czerwony kapturek.
O!
A to takie małe dziewczę, do czego mi ona? Czy ktoś widział, żeby w czerwonym kapturku chodziła żona? Tylko babcia jest na pierwszym planie i z tym cholernym wilkiem po lesie ganianie. Ja chcę mieć żonę tylko dla siebie i pragnę, by było mi jak w niebie.
Masz rację. O, właśnie.
Wróżka.
O!
O, co to, to nie. Jak raz zniknie, to znowu jest. Nigdy nie wiesz, z którego kąta cię zajdzie, gdy się ochota z kumplami spotkać znajdzie.
Dziękuję. To nie jest koniec na dzisiaj, ale ja chcę podziękować. Dziękuję wszystkim członkom grupy teatralnej. Szczególnie, zaraz, zaraz, szczególnie pani Kasi Wspólnej. Pani Kasiu! Poprosimy na scenę. Na scenę! Maja! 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 Bardzo dziękuję panom z firmy Artrans, która udostępniła nam te cudowne przyczepy, dzięki czemu mogliśmy zaoszczędzić i mieć pieniążki na atrakcje dla dzieci. Co jeszcze? Za chwilę skończę nudzić i zapraszam na dyskotekę dzieci. Na dyskotece będą... Maja będzie tańczyć z dziećmi, Królewna Śnieżka będzie tańczyć z dziećmi, a później... Oczywiście, no bez Shreka. Co jeszcze?
Drodzy Państwo, ja jeszcze chciałam tylko bardzo serdecznie podziękować pani Bożenie Grabnej z wypożyczalni Bumerang, bo gdyby nie jej stroje, nie byłoby tak spektakularnie, bo drodzy Państwo, my jesteśmy amatorami, często się mylimy, nie zawsze nam wszystko wychodzi, a stroje myślę, że troszeczkę załagodziły nasze braki. Dziękuję bardzo jeszcze raz pani Bożenie Grabnej.
No oczywiście chciałam również bardzo podziękować sołtysowi Węglewic, panu Jarkowi Matuszkowi, który czuwa nad bezpieczeństwem dzieci przy dmuchańcach. Brawa dla niego również.
To znaczy, przygotowywaliśmy się teraz niedługo, ponieważ 4 lata temu przed pandemią spróbowaliśmy już zrobić te bajki. One troszeczkę zmienioną mają, troszeczkę zmieniony scenariusz i przede wszystkim mamy zmienioną obsadę. Część jest aktorów, powiedzmy, starych, pojawiła się grupa nowych, ponieważ ktoś zrezygnował, ktoś nie mógł, bo wyjechał.
Ale wszyscy świetnie, ci, którzy dotarli nowi, poradzili sobie, wpisali się w klimat naszej bajki. Ja jestem zachwycona chęcią pracy tych ludzi. Naprawdę to jest wielkie szczęście móc mieszkać i pracować z taką grupą ludzi.
Co najważniejsze, to dla Was też pewnie dobra zabawa, wyzwanie, bo widać było po reakcji widowni, że się podobało, szczególnie dzieciom, tak więc no to chyba najważniejsze, że ta widownia, ten feedback tak zwany jest.
Oczywiście, bardzo się cieszymy, że mogliśmy wystąpić przed tak wspaniałą publicznością. Mamy nadzieję, że będziemy mogli występować częściej. Także zapraszamy na nasze przedstawienia. Będziemy informować oczywiście wszystkich przez tugazetę. No i zapraszamy na przedstawienia.
O, król idzie! Do środka wszyscy! Uśmiech! Chodźcie! O, super, super! Chodźcie, chodźcie!